Siemka widzowie, witam was w kolejnym odcinku, już drugim ze zdobywania wszystkich przedmiotów eventowych na pykmc.pl. W tym filmie zdobędziemy sobie miecz cukierkowy. Obecnie na rynku miecz cukierkowy chodzi po 150, tak. Obecnie miecz cukierkowy chodzi po 150 tysięcy. Więc co? Jeszcze chciałbym was powiadomić o konkursie na 10 tysięcy. Wystarczy zostawić lajka, suba oraz wbić na Discorda, który będzie w przypiętym opisie. Więc ja już was zapraszam do oglądania.
Przed zaczęciem tego filmu, z ostatniego filmu 10 tysięcy wygrywa ta oto osoba. Jeżeli chcesz dostać nagrody, zgłoś się na privie, na Discordzie. I co? Lecimy z sposobami.
Dobra widzowie, więc ja znowu po wywalce taktycznej. No i lecimy sobie z pierwszym sposobikiem, którym będzie, no dość polecimy klasycznie, bo będzie to kopanie obsydianu. Lecimy sobie RTP i szukamy obsa. Teraz przez ten reset jest mało tego obsydianu, ale w sumie mogę iść w cave'a. A nie, nie mam wody, to nie pójdę. O, tu jakieś boksy, trapy, to się najbardziej opłaca skopywać. <clears throat> Na przykład sobie tego boksa. Dobra widzę, więc ja sobie pokopię tak 30 minut i widzimy się, ile uda mi się wykopać obsa. Mam nadzieję, że nikogo nie napotkam na swojej drodze, bo jak kogoś spotkam, to on ma mi item z kita VIP, bo pod komendą free VIP, tak, pod komendą free VIP macie VIPa na 3 dni, więc jak to jeszcze będzie działać, ale ja obstawiam, że już nie będzie działać, to możecie sobie to wpisać i dostaniecie VIPka. No i co? Ja teraz to sobie pokopię tego obsa i widzimy się dla was za sekundę, dla mnie za chwilkę. Dobra widzowie, więc ja wykopałem. Tutaj mam ze sobą ten 5 staków, jeden stak mi się już sprzedał, więc tak, jeszcze ten stak sobie wystawię. Po tysiaczku, więc to jest bardzo dobra cena, no ale to taka droga jest cena przez to, że jak ja gram, to obecnie jest 23. Ale jeszcze u mnie na dzisiejszy dzień zrobię sobie jeden sposób, którym będzie farma pszenicy, więc ja sobie tutaj kupuję łopatę. Znaczy nie pszenicy, tylko farma trzciny. Ja sobie kupię jakąś łopatkę.
Dobra, ja sobie znajdę łopatkę i poszukam chyba jakiejś wysepki, więc widzimy się, jak już będę miał coś, gdzie będzie można zrobić tą farmę. Dobra widzowie, no a więc no mamy tutaj miecz cukierkowy za 120 tysięcy. No i co? Ja bez przedłużania tego filmu go kupuję. No, pyk. Mamy, przetestowaliśmy dzisiaj tylko jeden sposób, a już mamy mieczyk cukierkowy. No, <laughs> dokładamy go oczywiście do shulkeru z przedmiotami eventowymi z naszej serii, więc sobie w pyk leci obok budy. No i co, widzowie, no odcineczek bardzo krótki. No, przepraszam was, no następny odcinek postaram się, żeby trochę trwał więcej i było więcej sposobów. A ja już was żegnam i narka.